Sir.
This had better be important.
Uh, yes, sir. The American agent has infiltrated the X-Lab facility.
What? Will this fool follow me to the ends of the earth?
What are your orders, Herr Oberfuhrer?
Dispatch the remaining security force immediately.
And if the American gets past the security force?
Then I will deal with him.
Jawohl!
No, to by było na tyle. Oczywiście, jak pewnie wiecie, i tak, znaczy to, to, to była czaszka i pewnie i tak nam ucieknie. Pewnie, pewnie, ja mówię pewnie, ale już znam tą grę na pamięć, więc wiem, co się stanie. A wam nie będę odbierał tej przyjemności. Widzicie, go próbowałem go wyskanować przez ścianę miotaczem ognia, ale się nie udało. No dobra, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy. Nie w Half-Life. W Return to Castle Wolfenstein. Tak jest. O Jezu, jak ta, jak ta gra mnie się podoba. Otwórz mi te drzwi. Dobra, oni tutaj powinni w to wejść, bo są debilami. No, jesteś debilem? No jesteś debilem oczywiście. Hops. Dobra, chyba się położył. No to kopnięcie wywołało taki impuls wsteczny i dźwignia się wysunęła na górę. Cześć, panowie. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Zostaniecie porażeni moim wewnętrznym prądem. Ciekawe, czy jak w to wejdę, to mnie to kopnie. Nie, weszli, dobra. Musicie przyznać, jak na rok dwa tysiące drugi to ta błyskawica jest naprawdę fajna. Ogólnie nawet te całe oświetlenia. Na przykład zobaczcie. Miotacz ognia, miotacz ognia, no. Nawet ten niebieski kolor jest pod tym. Co jest po prostu dla mnie rzeczą niepojętą, jak w dwa tysiące drugim roku można było to zrobić, no wiadomo. Silnik Quake'a, to jest silnik Quake'a trójki. Mogło być, ale no po prostu w dwa tysiące pierwszym roku gra no prezentowała dość ładny poziom i dość wysoki. Naprawdę na przykład ee, niektóre te postacie są, są świetnie dopracowane. Aaaa! M- mówiłem, nie, że debile, bo wchodzą w... Wchodzą w... Wchodzą w te... No jak to się nazywa, no. Bo wchodzą w prąd, a sam nie byłem lepszy. Dobra. O, ty tam się pobaw się z tym. To jest ten potwór, yy, znaczy o, ogólnie to laboratorium. Będą tutaj działy się bardzo ciekawe rzeczy, bo tutaj będzie ten uciek. A kurde, zdradziłem się. Zresztą zaraz zobaczycie, co, co, co te potwory odwalą. Gwarantuję wam, że będzie bardzo ciekawie.
Taki kretyn nie potrafi sobie drzwi otworzyć. A może... Stary, ja też bym nie chciał tutaj być, naprawdę. Zobaczcie, jest. I to oświetlenie jego. Dobra, uciekamy. O Jezu, to nie idzie. Idzie, nie idzie, idzie, nie idzie. Idzie, kurde. Nie, nie, muszę tam wrócić. Nie. Uhuhu. Nienawidzę się z niej bić. Nienawidzę, czy już o tym mówiłem? Mówiłem o tym? Bo nie wiem, czy o tym mówiłem. Dobra. O, dobra, dobra. Idzie, dobra. Uff. Nienawidzę się z niej bić. Nie wiem, wywołują u mnie jakieś lekkie stany przerażenia. Nie wiem czemu. Może to po prostu uraz z dzieciństwa. Przy, przypomnę, może, może jeszcze nawet o tym nie mówiłem. Więc dopiero o tym powiem, ale może też przypominam. Yy, nieważne. Yy, ja się bałem bardzo tych potworów. Jak wiecie, grałem w wieku ośmiu lat. To było dla mnie to po prostu przerażające doznanie. Dobra, yy, tutaj uciekają, a my może załapiemy się na gwóźdź programu, jakim jest... Nie no, nie załapiemy się, kurde. Zrąbałem. Widzimy, one teraz tutaj będą uciekać. Trzeba wy-, wy-, wyczaić dobry moment. Bo, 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 bo to będzie otwarte. Jeszcze raz, poczekajcie. Hej. Dobra. To może tutaj chyba trzeba przejść przez jakąś magiczną linię. Dobra, przeciw... No zobaczcie to oświetlenie, no to jest po prostu mistrzostwo. To oświetlenie to jest mistrzostwo jak na rok dwa tysiące pierwszy. Jest to dla mnie cały czas niewyobrażalne, że oni coś takiego zrobili. Nie, dobra, nie wiem czemu. Jeżeli oglądaliście moje Bugsbusters, to pamiętacie, że to było po prostu otwarte. Ja tutaj sobie po prostu wbiegłem. Tyle. No niestety chciałem, chciałem już tam trochę może zbugować, nie zbugować, ale chciałem trochę ominąć kawałek gry, ale niestety mo-, może ta wersja to jest, nie, to jest najwcześniejsza, czyli tylko patche ze, ze, zepsuły. Może po prostu tak wyszło. Nienawidzę się z niej bić. Dobra, padło. Tam jest dwóch. O Jezu, ale prościutka walka. Coś się... Nie wiem czemu, ale ta walka zawsze była o wiele, wiele, wiele trudniejsza. Mogę tutaj wejść i teraz to będzie paskudne doznanie. Boże! Widzisz, nie grzmisz.
Gdzie to poszło? Gdzie to cholera chodzi? Idzie, dobra. Już myślałem, że będę musiał do niego pójść. No to nie byłoby miłe, bo, bo, bo to mogłoby się skończyć jak, jakimś krzykiem albo bo ja, jakimś dziwnym dźwiękiem z mojej strony. No, powinno być tak wyważone. Więc na szczęście. Dobra, przyszliśmy tutaj, nasz cel misji, zabrać ten dziennik. No i dostać się do dalszego kompleksu laboratorium, a w dalszym kompleksie laboratorium będzie bardzo ciekawa rzecz, naprawdę. <clears throat> I będzie... A zresztą sami zobaczycie co, pe-, pe-, pewnie wygadam się wcześniej, ale mm, póki co, póki, póki jeszcze czegoś nie chlapnąłem, po prostu oglądajcie. O, tutaj. <clears throat> Miejsce zbrodni, miejsce wielkiej tragedii. Uczcijmy to jednym granatem i idźmy dalej. Hopsasa, ała. Tak nie miał hopsasa, ała, okej. To było, to się zrymowało nawet. E, gdzie ja mam Panzerfausta do cholery? Na pewno wziąłem Panzerfausta. Bez jaj. Nie, nie wziąłem Panzerfausta. Oczywiście, że nie, bo to... Nie, no nie ma Panzerfausta, no bez żartu. Dobra, nieważne. Czas na spotkanie z czym? Aż ja sobie zapiszę. Z dwadzieścia dwa? Nie, na pewno nie Z dwadzieścia dwa, Z dwadzieścia trzy. A czas tutaj na spotkanie z kolejnym nowym przeciwnikiem. Uber Soldier. Jest to kolejny gościu z minigunem, tylko że no jest trochę bardziej wytrzymały. Trochę mam na myśli, trochę bardzo. O, dobra, przeładujemy i zabierzemy. Jest to po prostu człowiek taki lekko zmutowany przez te wszystkie eksperymenty. O, no to jest to. To jest to. Zobaczcie. Wiecie, coś człowiek napakowany sterydami po prostu i tyle. Za dużo kubusia pił. O, ho, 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 ho. Mój żart się normalnie wyostrza ostatnio. Wszyscy to zauważyli. Poza wami, bo nie komentujecie. Ehm, nie miałem nikogo tutaj nie było. Powinien tutaj być potwór.
Więc tutaj widzę, że wiele rzeczy się nie zgadza. To jest ta wcześniejsza wersja, jak kiedyś grałem na jeden kropka cztery. Ja ogólnie przeszedłem grę kilka razy na jeden kropka cztery i stąd te moje pomyłki i gafy. Ale, ale i tak widzicie, że, że po prostu wychodzę przez ściany. Znaczy wychodzę na przeciwników, strzelając już do nich przez ściany. Już mając rękę na pulsie, chciałem powiedzieć, Boże, palec na spuście. <laughs> Palec na spuście, a rękę na pulsie. Dobra, idziemy niżej. Ciekawe, po co takie tunele. Odnalazłeś tajem... Odnalazłeś tajemna strefa. No, to logiczne, nie?
No, don't kill me!
Dobrze ci tak, Niem-, Niemcu. Jeb. Po wszystkim. Brawo. Przybij piątkę. Ej, nie, nie, ja że żart. O, ho, ho, ho. A to jest... To jest, to jest trochę inna wersja Uber, so, Uber Soldiera, którą załatwimy w tak debilny sposób, że... O mój Boże. Błagam, nikt nie skom-, niech, niech nikt się nawet nie waży skomentować tego, co przed chwilą zrobiłem. Idź, idź, no idź! Nic ci się nie stanie, no. Boże, kretynie. Nie miałeś mnie zabijać. To oglądają ludzie, wiesz kto to ludzie? Chodź. Dobra, nieważne, bo już mnie... Wkurzasz mnie powoli. Mam nadzieję, że jak jest, jesteś taki wielki, to nie będziesz takim debilem, żeby, żeby w to wejść. No cóż, zawiodłem się. Serio, my-, myś-, myślałem, że w to nie wejdzie. No cóż. Wystarczy tylko poklaskać uszami i tyle. Jezu, jak, jak ty, ty, tym, tym później, tym więcej sucharów walę. Dobra, reload. I schodzimy. Ała. Oczywiście nie obeszło się bez straty H P. Zawsze jak tutaj wchodzę, to się boję, że ktoś, że, że, że ten potworek tutaj jest. Czyli z niczego nie mogę strzelać, a mogę, ale, ale przynajmniej mogę poszpanować, że, że, że szybko wyjmuję bronię. Oh yeah. To naprawdę wielki szpan. Oh man. Dobra, wychodzimy. Będziemy mieli teraz spotkanie z trzema Uber Soldierami. Dobra, idź, Mendo. No idź tam. No gdzie ty? Really? Weź mnie nawet nie wkurzaj. Dun, dun, no. Jaki fail. Dobra. To był fail. Z mojej strony to był gigantyczny fail. Masz granat. O, oczywiście, masz z noża.
Wiecie co? Poczekajcie. Boże, to było żałosne. To było żałosne. Może to? Dobra, to, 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 to już było mniej żałosne. Ale i tak żałosne jest to, że ja... O, gra zachowana, jak, jak, jak miło. Że na, na, naciskam te przyciski jak głupi i nie mogę wybrać broni, którą chcę. Dziękuję. Dziękuję, że, że z łaski swojej dedłeś. Oh man. Dobra. Damy może mu się spalić. Dobra, pali się. Wow, już, już myślałem, że do mnie podejdzie. Co by nie było miłe. Pamiętamy, trzy uciekły i cztery są. Dobra. Postanowił się wycofać, a to bardzo mądre z jego strony. Dobra. I tyle. Tyle było z jego mądrości. Otwieramy włas, przygotowujemy Panzerfausta i kolejne potworki, nie potworki, kolejne mędy do zniszczenia. Byłem pierwszy. Dobra, i tyle mogłem wykorzystać. Resztę muszę sobie, muszę sobie poradzić za pomocą trucizny. No i tyle ich było. Gdzie ja to mam? Tutaj. Dobra, idealnie. Idziemy jeszcze po ammo i ja się z wami żegnam, bo to już koniec tego etapu. Komentował dla was thaneeeee. No i do usłyszenia w następnym poziomie, w którym... No jeżeli graliście w grę, to wiecie co będzie. Będzie mnie czekał dość trudny sprawdzian. No zobaczycie z czym. Trzymajcie się. Cześć. Mam, na, mam, mam nadzieję, że żadnego failu nie ma z mojej strony. Bo tutaj kilka razy miałem. Nie, jest wszystko. Dobra, trzymajcie hej, się, hej.